Zdjęcia Tomaszewskiej z narzeczonym. Czułości w zimowej scenerii, ale romantycznie. Małgorzata Tomaszewska od lat skutecznie chroni swoje życie prywatne, ale tym razem zrobiła wyjątek. W mediach społecznościowych pojawiły się zdjęcia z zimowego urlopu, na których narzeczony nie szczędzi jej czułości. Choć jego twarz wciąż pozostaje poza kadrem, przekaz jest wyjątkowo czytelny. Tomaszewska na zimowym urlopie z narzeczonym. Małgorzata Tomaszewska od dawna uchodzi za jedną z najbardziej zdystansowanych wobec mediów gwiazd polskiego show-biznesu. Rzadko mówi o związkach, jeszcze rzadziej pokazuje partnera. Tym większą uwagę zwróciły najnowsze fotografie opublikowane po świętach, pełne bliskości, uśmiechów i rodzinnego ciepła. Na zdjęciach pojawia się tajemniczy Robert, mężczyzna, z którym prezenterka jest zaręczona. Choć konsekwentnie nie pokazuje jego twarzy, tym razem pozwoliła sobie na znacznie więcej: uściski, przytulanie, wspólne chwile uchwycone w górskim krajobrazie. Rodzinny urlop Tomaszewskiej. Para wybrała się na poświąteczny wypoczynek w góry razem z córką Laurą. Wśród relacji pojawiło się także nagranie, na którym Robert jedzie na nartach, trzymając przy sobie roczną dziewczynkę. To jeden z tych momentów, który mówi więcej niż długi opis. Tomaszewska jest mamą dwojga dzieci, syna Enzo i córki Laury. Ma za sobą dwa małżeństwa i, jak sama wielokrotnie podkreślała, dziś szczególnie ceni sobie spokój oraz prywatność. Nic więc dziwnego, że nawet zaręczyny przeżywa z dala od medialnego szumu. To, co publikuje, jest wyraźnie przemyślane i dawkowane. Tomaszewska ukrywa narzeczonego. Choć prezenterka nie zdradza szczegółów relacji, najnowsze kadry są dla wielu fanów jasnym sygnałem. To szczęśliwy, stabilny etap w jej życiu. Bez fleszy, bez oficjalnych komunikatów, za to z autentyczną bliskością. I być może właśnie dlatego te zdjęcia wzbudziły tak duże zainteresowanie.